Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmorzeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwóch mężów stojących przy nim. Gdy oni odchodzili od niego, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok, a z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, Jezus znalazł się sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie oznajmili o tym, co widzieli. Obraz. Wyobraź sobie scenę przemienienia. Nie przejmuj się tym, że może nigdy nie było cię w Ziemi Świętej, nie znasz tych krajobrazów, nie wiesz zbyt wiele o tym czasie. Ważne, żeby to była scena twoja, tobie bliska. Przedstaw ją sobie jak najbardziej plastycznie, ze szczegółami. Miejsce, ale też i osoby, ich twarze, ubrania, zachowanie, gesty. Zobacz Jezusa, Piotra, Jana, Jakuba. Pojawiają się też Mojżesz i Eliasz. I słychać też głos z obłoku. Prośba. Proś, aby Bóg udzielił Ci jakiejś konkretnej łaski. Może proś o doświadczenie umocnienia dzięki tej modlitwie, które pozwoli Ci stawić czoła trudnym sytuacjom w Twoim życiu. Proś może o doświadczenie światła przemienionego Chrystusa, które da Ci nadzieję właśnie na takie trudne momenty, czy teraz, czy w przyszłości. Punkt pierwszy.
Są dwa momenty w Ewangeliach synoptycznych, w których Jezus słyszy wyznanie Ojca, wyznanie miłości. Pierwszy to moment chrztu w Jordanie. Wtedy słyszy: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. To jest moment, kiedy Jezus zaczyna swoją misję, kiedy otrzymuje Ducha Świętego, jest namaszczony i wychodzi, żeby głosić Ewangelię. To ważny moment w życiu Jezusa. Drugi moment to właśnie ten moment przemienienia. Jest to też ważny moment. Jest to moment, kiedy Jezus przygotowuje się do ostatniego etapu swojego życia, do swojej paschy, do swojego przejścia. Ewangelista pisze po grecku Exodus. Wszystko, co czyni Jezus, wypływa z Jego miłości do Ojca i z miłości Ojca do Niego. Wypływa z miłości Trójcy Świętej. Odbywa się też właśnie w Duchu Świętym. Jezus całym swoim życiem, całą swoją osobą, wszystkim tym, co robi, kim jest, oczywiście tym, co mówi, objawia miłość Boga do człowieka. Ale tym szczególnym momentem, kiedy ta miłość objawia się w taki najbardziej mocny sposób, jest krzyż. Jest właśnie ten moment jego przejścia. Jak to nazywa ewangelista Jan, wywyższenia. A ja, kiedy nad ziemię zostanę wywyższony, przyciągnę do siebie wszystkich. Tak mówi Jezus. Jezus właśnie do tego momentu się przygotowuje przez tę modlitwę, modlitwę na górze przemienienia. Robi to po to, żeby tę miłość jeszcze bardziej objawić i otrzymuje od Ojca zapewnienie o Jego miłości. Punkt drugi. To, co się stało na górze przemienienia, nie było przeznaczone tylko dla samego Jezusa, aby go bardziej umocnić, aby właśnie jeszcze bardziej mógł przeżyć miłość Ojca do siebie. Było to także dla Jego najbliższych uczniów, których Jezus wziął ze sobą.
To są ci sami uczniowie, których zabiera później do ogrodu oliwnego, tuż przed męką. To jest Piotr, Jakub i Jan. Chciał im pokazać swoje przemienione oblicze, chciał im pokazać swoją postać chwalebną, taką, jaką później już przyjmie po zmartwychwstaniu. Chciał im to pokazać, żeby upewnili się, że On rzeczywiście jest tym, za kogo się podaje i w kogo oni uwierzyli, Mesjaszem. Jest tym wybranym, posłanym, namaszczonym. Do tego dochodzi też obecność Mojżesza i Eliasza w chwale, którzy też właśnie jako figury Starego Testamentu oznaczają prawo i proroków. Oni też poświadczają właśnie to, kim jest Jezus. I na sam koniec jeszcze głos Ojca, który wprost właśnie mówi: to jest Syn mój wybrany, Jego słuchajcie. Wybrany to właśnie jeden z tytułów Mesjasza. Uczniowie w obliczu tego, co się dzieje, nie bardzo wiedzą, co jest, nie rozumieją tego. Trochę podobnie jak w ogrodzie oliwnym zasypiają. Ale pamiętają dobrze tę scenę. I ta scena zostaje później opowiedziana innym. I ta scena jest także dla nas, dla tych, którzy uwierzyli w Jezusa później. Dlatego i my możemy tę scenę kontemplować, dlatego i my możemy właśnie prosić o to, żeby światło przemienionego Chrystusa dotknęło i nas, i przemieniło nasze życie. Także Ty jesteś zaproszony właśnie do takiej intymnej bliskości z Jezusem, do tej, którą podzielił się, której udzielił swoim najbliższym uczniom. Punkt trzeci. Podczas modlitwy na Górze Przemienienia Jezus rozmawia z Mojżeszem i Eliaszem o swoim odejściu, które ma się dokonać w Jerozolimie. Mojżesz i Eliasz to figury wielkie, to figury chwalebne Starego Testamentu, ale to też ludzie, którzy doświadczyli odrzucenia, doświadczyli, można powiedzieć, porażki w swoim życiu. Mojżeszowi nie było łatwo prowadzić lud przez 40 lat po pustyni. Było tam wiele zwątpień. Do tego stopnia, że to zwątpienie gdzieś tak mocno zagościło w jego sercu, że nie wszedł do tej ziemi obiecanej, do której prowadził lud. Nie osiągnął, można powiedzieć, celu, który był celem jego życia.
Podobnie Eliasz. Eliasz najpierw w sposób spektakularny objawia obecność Boga, Jahwe, na górze Karmel, ale później musi uciekać przed gniewem pary królewskiej, która czci Baala, przeciwnika Jahwe, Bożka. Eliasz jest tak rozgoryczony, że stwierdza, że nie ma po co żyć. I dopiero właśnie Pan Bóg powoli go do tego życia powraca. Kiedy Jezus rozmawia z tymi ludźmi, to rozmawia właśnie także z osobami, które przeżyły w swoim życiu chwilę odrzucenia, chwilę zwątpienia. I Jezus także potrzebuje właśnie takiego umocnienia, bo męka, bo krzyż, bo zdrada, które go czekają, będą trudne. Punkt czwarty. Podczas tej modlitwy możesz skoncentrować się na kilku różnych rzeczach. To zależy od ciebie, co jest ci bardziej potrzebne, co bardziej ci pomaga. A może po prostu po kolei będziesz to zmieniać. Możesz kontemplować Jezusa przemienionego, widzieć, starać się zobaczyć Jego oblicze promieniejące. Możesz też razem z uczniami po prostu znaleźć się tam na górze, poczuć właśnie się jednym z tych uczniów i patrzeć, co się dzieje. Patrzeć na Jezusa, patrzeć na Jego rozmowę z Mojżeszem i Eliaszem. Też znaleźć się właśnie w środku obłoku i usłyszeć głos Ojca, który mówi o Synu, którego kocha, którego wybrał. Możesz też zastanowić się nad tym właśnie, zadać sobie takie konkretne pytanie. Jezus przygotowuje się do trudnego momentu w swoim życiu. Wie, że czeka go męka. Co robi? Idzie na górę. Idzie na górę, żeby się modlić z Bogiem. Też bierze ze sobą najbliższych sobie ludzi, których kocha, którym ufa. Jak ty się zachowujesz w podobnych momentach?